Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Zwinnej Środy. Dużo opowiadaliśmy o tym, jak zbierać wymagania, jak minimalizować ilość pracy niezbędnej do wdrożenia, dlaczego to, co robimy, może być szybko i z dobrą jakością oraz dlaczego ta jakość jest taka ważna. Ale w związku z tym, że zadania łatwiej zebrać niż je wykonać, tak jakbyśmy chcieli je zrobić, dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat tego, w jaki sposób będziemy priorytetyzować zadania i w jaki sposób również priorytetyzujemy zadania w naszym produkcie, po to, abyście zrozumieli trochę, na czym polega rola product ownera, o tym, o czym mówiłem w poprzednich odcinkach, a także dlaczego w czasie wdrożenia ta priorytetyzacja będzie niezbędna do tego, żeby można było te zadania realizować szybko i w wysokiej jakości. Tak naprawdę ja znam, używam i wszystkim polecam dwie takie, dwa takie narzędzia, które umożliwiają priorytetyzację i ułożenie kolejności zadań do realizacji. Jedna bardzo popularna, znana przez wszystkich, tak zwana, tak zwane podejście MoSCoW, albo inaczej analiza MoSCoW. I to jest pierwszy element, o którym będziemy mówili. Natomiast drugi element, o którym będziemy mówili, to jest tak zwana macierz Eisenhowera. Tak, nie mylicie się, to właśnie generał Eisenhower to wymyślił. Ją łatwiej stosować i na pewno jest dużo bardziej efektywna do sterowania zadani, zadaniami bardziej przyziemnymi, takimi z życia codziennego. Wracając do tematu naszego spotkania i pierwszego z punktów, które, o których mówiłem, analiza MoSCoW. Analiza MoSCoW tak naprawdę składa się z czterech elementów. Mówimy o tym MoSCoW, dlatego że coś musimy, coś powinniśmy, coś mogłoby być i coś w tej chwili nie jest mi potrzebne. Jak stosujemy to w życiu? W życiu tak naprawdę możemy sobie jasno określić i wskazać, które z elementów backlogu wdrożenia, backlogu produktu, jakiejkolwiek innej listy zadań, która jest niezbędna do osiągnięcia postawionego gdzieś tu nad tą listą celów, jest niezbędna do wykonania. Musimy coś zrobić, powinniśmy to zrobić i moglibyśmy to zrobić. To są trzy elementy, na których powinniśmy budować podstawę realizacji celu, który sobie postawiliśmy. Oczywiście poza musielibyśmy, te pozostałe w naszym wypadku, i taką definicję sobie przyjęliśmy, mogą pozostawać ruchome. Zakładamy, że najczęściej te ruchy pojawią się w elementach pod tytułem moglibyśmy, natomiast to, co musimy i co powinniśmy, zazwyczaj staramy się dowieść. Oczywiście wszystko jest decyzją klienta, bo wracamy z powrotem do klientocentryczności, która jest niezbędna do tego, aby osiągnąć cele, o których przez cały czas mówimy. Na końcu mamy element, który mówimy, nie jest mi dziś, nie jest mi tym razem potrzebne. Po co ten element? Po to, żeby powiedzieć sobie, dziś, w tym momencie ten element nie jest mi do końca potrzebny, ponieważ będę go potrzebował kiedyś. Dziś nie jest mi on niezbędny, mogę pracować bez niego, poradzę sobie bez niego. Drugi element, o którym mówiłem, to jest tak zwana macierz Eisenhowera.
Czyli tak naprawdę coś zbliżone do analizy SWOT, ale właśnie od strony e, zadań. Co nam ona mówi? Ona nam mówi o tym, gdzie tak naprawdę leży wartość, stąd te moje piktogramy tutaj, bo mówimy o elementach, które są e, ważne i pilne, tam gdzie jest wartość, tam gdzie leży pieniądz, o, te, o tych, które są, e, są nieważne, ale są pilne, czyli nas gonią terminy, ktoś nas tutaj e, okrzykuje za to, że jest to niezrobione. Te, które są ważne i niepilne, czyli musimy je zrobić, pokombinować, coś wymyśleć, bo są one, e, są one ważne, ale niekoniecznie pilne. No i na koniec nieważne i niepilne, lista zadań jak każda inna, mamy tego bardzo dużą ilość zawsze. Możemy próbować również stosować to w trakcie trwania priorytetyzacji backlogu projektu, natomiast tak jak mówiłem, jest to element, który dużo lepiej sprawdza się, wiem to z własnej praktyki, właśnie w codziennym zastosowaniu do zadań, które musimy zrealizować, żeby dowieść nas dzień, nasz dzień do końca, żeby zrealizować listę zadań, chociażby po powrocie z urlopu, co niejednokrotnie, jak wszyscy się z nas pewnie nie przekonali, nie jest łatwe. Co w tym wszystkim jeszcze jest bardzo ważne i co, o czym należy pamiętać? Pamiętajcie, że dobrze spriorytetyzowany backlog powoduje, że wykonanie osiemdziesiąt procent zadań w myśl zasady Pareto najczęściej powoduje dowiezienie celu do końca, czyli osiemdziesiąt versus dwadzieścia to jest coś, co za każdym razem nam determinuje to, w jaki sposób mamy robić. Co to powoduje chociażby w usługach? To powoduje, że możemy bardzo często mieć wrażenie, miejmy nadzieję, że będzie się to bardzo często powtarzało, że po wykonaniu osiemdziesięciu procent elementów z backlogu, który musimy dowieść, osiągamy cel, który chcieliśmy zrealizować i koszty w wysokości też właśnie osiemdziesięciu procent budżetu wystarczają w pełni na zrealizowanie wszystkich celów i dowiezienie naszego projektu, czy elementów wdrożenia, czy wydania do końca w taki sposób, aby on satysfakcjonował obie strony. To tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o priorytetyzację naszych zadań w backlogu. Mam nadzieję, że przyda Wam się to, o czym mówiłem w życiu codziennym. Zapraszam na kolejny odcinek Zwinnej Środy. Mam nadzieję, że już za tydzień. Dzięki.